Wysoka Rada, na podstawie artykułu dwudziestego ustęp pierwszy ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminy otwieram trzydziestą ósmą sesję Rady Miejskiej w Stawiszynie. Serdecznie witam przybyłych na sesję radnych. Witam pana burmistrza Grzegorza Kaczmarka, panią sekretarz Agnieszkę Morawską, panią skarbnik Annę Mańkowską, witam pana mecenasa, witam panią Małgorzatę obsługującą biuro rady oraz pana Tomasza, który jest od, od spraw informacji. W związku z zagrożeniem epidemiologicznym, dbając o bezpieczeństwo mieszkańców, sesja odbędzie się bez udziału gości i publiczności z zachowaniem środków bezpieczeństwa. Zgodnie z artykułem dwudziestym ustęp jeden b ustawy o samorządzie gminy, obrady Rady Gminy są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. Zainteresowani będą mogli obejrzeć sesję transmitowaną online na stronie Biuletynu Informacji Publicznej lub na stronie internetowej Gminy Miasto Stawiszyn w w w kropka stawiszyn kropka p l. Porządek dzisiejszej sesji przedstawia się następująco. Punkt pierwszy otwarcie, punkt drugi przedstawienie porządku obrad, punkt trzeci podjęcie uchwały w sprawie ustalenia wynagrodzenia za pracę dla burmistrza, punkt czwarty podjęcie uchwały w sprawie ustalenia wysokości i zasad, na jakich radnym Rady Miejskiej w Stawiszynie przysługują diety oraz zwrot kosztów podróży służbowych. Punkt piąty podjęcie uchwały w sprawie ustalenia diet dla sołtysów wsi z terenu gminy miasta Stawiszyn. Punkt szósty podjęcie uchwały w sprawie określenia warunków i trybów finansowania rozwoju sportu przez gminę i miasto Stawiszyn. Punkt siódmy podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia gminnego programu wspierania rodziny na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące dwudziestego czwartego dla gminy i miasta Stawiszyn. Punkt ósmy podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia gminnego programu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych dla gminy i miasta Stawiszyn na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Punkt dziewiąty. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Punkt dziesiąty. Przedstawienie projektu uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy i miasta Stawiszyn na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące trzydziestego. Punkt jedenasty. Przyjęcie protokołu z ostatniej sesji. Punkt dwunasty. Wolne głosy i wnioski. Punkt trzynasty. Zamknięcie obrad. Czy są jakieś pytania do porządku obrad? Nie widzę.
Zarządzam głosowanie. Kto jest za przyjęciem porządku obrad? Dziękuję. Głosowało trzynastu radnych, trzynaście głosów za, głosów przeciwnych i wstrzymujących nie było. Punkt trzeci. Podjęcie uchwały w sprawie wynagrodzenia za pracę dla burmistrza Stawiszyna. Projekt tej uchwały został omówiony wspóln-, na wspólnym posiedzeniu komisji. Czy są jakieś pytania? Nie widzę. Uchwała numer trzydzieści osiem łamane na dwieście pięćdziesiąt osiem łamane na dwa tysiące dwadzieścia jeden Rady Miejskiej w Stawiszynie z dnia piętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie ustalenia wynagrodzenia za pracę dla burmistrza Stawiszyna. W związku z tym, że jest nowa ustawa o wynagrodzeniach dla pracowników samorządowych, my jako Rada Gminy ustaliliśmy, że obniżamy kwotę do osiemdziesięciu pięciu procent kwoty bazowej i bo, bo mamy możliwość sto procent, no Rada wyraziła się, że nie, osiemdziesiąt pięć procent kwoty bazowej i tak to zostało ustalone. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się przewodniczącej Rady Miejskiej w Stawiszynie. Paragraf trzeci. Traci moc uchwała numer dwadzieścia sześć łamane na sto dziewiętnaście łamane na dwa tysiące dwadzieścia Rady Miejskiej w Stawiszynie z dnia trzynastego lutego dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie ustalenia wynagrodzenia burmistrza Stawiszyna. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto jest za przyjęciem tej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Głosowało trzynastu radnych, trzynaście głosów za, głosów przeciwnych i wstrzymujących nie było. Przystępujemy do punktu czwartego. Podjęcie uchwały w sprawie ustalenia wysokości i zasad diet, jakie przysługują radnym oraz zwrot kosztów podróży. Projekt tej uchwały również został omówiony na dzisiejszym wspólnym posiedzeniu. Czy są jakieś pytania? Nie widzę. Uchwała numer trzydzieści osiem łamane na dwieście pięćdziesiąt dziewięć łamane na dwa tysiące dwadzieścia jeden Rady Miejskiej w Stawiszynie z dnia piętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie ustalenia wysokości zasad, na jakich radnym Rady Miejskiej w Stawiszynie przysługują diety oraz zwrot kosztów podróży. Kto jest za podjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Dziękuję. Głosowało dwunastu radnych. dwanaście głosów za, głosów przeciwnych i wstrzymujących nie było. Był jeden wstrzymujący, przepraszam. Punkt piąty. Podjęcie uchwały w sprawie ustalenia diet dla sołtysów wsi oraz z terenu gminy miasta Stawiszyn. Projekt tej uchwały również został omówiony na dzisiejszym wspólnym posiedzeniu. Czy są jakieś pytania? Nie widzę. Uchwała numer trzydzieści osiem łamane na dwieście sześćdziesiąt łamane na dwa tysiące dwadzieścia jeden Rady Miejskiej w Stawiszynie z dnia piętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie ustalenia diet dla sołtysów wsi z terenu gminy i miasta Stawiszyn. Kto jest za podjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało dwunastu radnych. Głosów przeciwnych nie było przy jednym wstrzymującym. Przystępujemy do punktu szóstego. Podjęcie uchwały w sprawie określenia warunków i trybu finansowania rozwoju sportu dla, przez gminę i miasto Stawiszyn. Projekt tej uchwały również został omówiony na dzisiejszym wspólnym posiedzeniu. Czy są jakieś pytania? Nie widzę. Kto jest za podjęciem tej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Głosowało trzynastu radnych, trzynaście głosów za, głosów przeciwnych i wstrzymujących nie było. Punkt siódmy. Podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia gminnego programu wspierania rodziny na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące dwudziestego czwartego dla gminy miasta Stawiszyn. Projekt tej uchwały został omówiony na dzisiejszym wspólnym posiedzeniu komisji. Czy są jakieś pytania? Nie widzę. Uchwała numer trzydzieści osiem łamana na dwieście sześćdziesiąt dwa łamane na dwa tysiące dwadzieścia jeden Rady Miejskiej w Stawiszynie z dnia piętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie przyjęcia gminnego programu wspierania rodziny na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące dwudziestego czwartego dla gminy miasta Stawiszyn. Zażądam głosowania. Kto jest za podjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Mhm. Głosowało trzynastu radnych, trzynaście głosów za, głosów przeciwnych i wstrzymujących nie było. Punkt ósmy. Podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia gminnego programu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych dla gminy miasta Stawiszyn na lata dwa tysiące, na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Projekt tej uchwały również został omówiony na dzisiejszym wspólnym posiedzeniu. Czy są jakieś pytania? Nie widzę. Uchwała numer dwadzieścia osiem łamane trzydzieści osiem, trzydzieści osiem. Yy, łamane na dwieście sześćdziesiąt trzy, łamane na dwa tysiące dwadzieścia jeden Rady Miejskiej w Stawiszynie z dnia piętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie uchwalenia gminnego programu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych dla gminy miasta Stawiszyn. Za podjęcie uchwały.
A ja chcę to chwilę, czy pod uchwałę, czy pod budżetem.
Hmm? Kto jest za podjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało trzynastu radnych, trzynaście głosów za, głosów przeciwnych i wstrzymujących nie było. Punkt dziewiąty. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Projekt tej uchwały został omówiony na dzisiejszym wspólnym posiedzeniu. Czy są jakieś pytania? Nie widzę. Uchwała numer trzydzieści trzydzieści osiem.
Osiem na dwieście na dwieście
Słucham?
Dwieście sześćdziesiąt jeden.
sześćdziesiąt
Na dwieście sześćdziesiąt cztery na dwa tysiące dwadzieścia jeden w sprawie zmiany uchwały budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
cztery zmiana.
Kto jest za podjęciem tej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało trzynastu radnych, trzynaście głosów za, głosów przeciwnych i wstrzymujących nie było. Punkt dziesiąty. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Miasto Stawiszyn na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące trzydziestego. Projekt tej uchwały został omówiony na dzisiejszym wspólnym posiedzeniu. Czy są jakieś pytania?
Uchwała numer trzydzieści osiem łamane na dwieście sześćdziesiąt pięć łamane na dwa tysiące dwadzieścia jeden Rady Miejskiej w Stawiszynie z dnia piętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie zmiany uchwały wieloletniej prognozy finansowej na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do trzydziestego. Kto jest za podjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało trzynaście, trzynastu radnych, trzynaście głosów za, głosów przeciwnych i wstrzymujących nie było. Punkt jedenasty. Przyjęcie protokołu z ostatniej sesji. Protokół został wyłożony do wglądu. Czy są jakieś pytania, uwagi?
Nie.
Nie ma? Zarządzam głosowanie. Kto jest za przyjęciem protokołu z ostatniej sesji? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało trzynastu radnych, trzynaście głosów za, głosów przeciwnych i wstrzymujących nie było. Punkt dwunasty. Wolne głosy i wnioski. Otwieram dyskusję. Bardzo proszę.
Pani Przewodnicząca, jeśli Pani pozwoli.
Bardzo proszę.
Szanowna Pani Przewodnicząca, Szanowni Radni, Szanowna Kadra Kierownicza, Panie Mecenasie. Z okazji zbliżających się świąt chciałem życzyć wszystkim Państwu wszystkiego dobrego, przede wszystkim zdrowia. Myślę, że wymiar zdrowia jest dzisiaj szczególnie już aktualny, zwłaszcza w dobie pandemii. Wszystkiego dobrego dla Was, dla Waszych rodzin, Waszych najbliższych. To jest też taki okres i czas podsumowania i za tę, za tą pracę wykonaną na rzecz społeczności gminy miasta Stawiszyn pragnę Wam serdecznie podziękować. Chciałem też podziękować za merytoryczną rozmowę, za wszystkie uwagi, które wnosiliście, które są niezwykle cenne i też pokazują, że jesteście aktywni i chcecie dobra dla tej gminy. Dla Was wszystkich wszystkiego dobrego. Dziękuję swoim najbliższym współpracownikom i tym współpracownikom, co, co dzisiaj nie ma. Wszystkim jednostkom podległym, szkołom, przedszkolom, zakładowi usług komunalnych, domom życzenia, życzenia dla Domu Kultury, dla, dla MOPS-u, dla biblioteki i dla wszystkich, którzy wspólnie tworzą tą społeczność. Wszystkiego, wszystkiego dobrego, drodzy Państwo. Dziękuję serdecznie.
To ja może też, Szanowni Państwo, koledzy, koleżanki, koledzy radni, również chciałam złożyć Wam serdeczne życzenia. Przede wszystkim zdrowia, bo to jest najważniejsze. Zdrowia, zdrowia, jeszcze raz zdrowia.
Jeszcze raz
A, a pieniądze to tam mniej ważna, ważna, ale może mniej.
Nie.
W związku z nadchodzącymi świętami na moje ręce wpłynęły dzisiaj życzenia od kierownika i pracowników Zakładu Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej.
oraz od przychodni lekarskiej w Stawiszynie od pana doktora Ireneusza Gołdyna. I jeszcze mam jeden komunikat. Jest zaproszenie na szkolenie w formie elektronicznej. Chodzi o Komisję Skarg, Wniosków i Petycji. Może na ręce pana przewodniczącego tej komisji.
Mhm.
Jak to zorganizujemy, może to, to, to jakoś bardzo
Tak.
Spotkam się w urzędzie i, i, i komisją.
chętnie. Tak, tak. Będziemy, czy jeszcze jakieś, jeszcze coś, jeszcze jakieś życzenie. Aha, dobra. Nie, nie, jeszcze jest y, życzenia od komendanta miejsko-gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnej R P w Stawiszynie, od pana Janusza Zielińskiego oraz prezesa Rafała Kisłaka. Pięknie zrobione kartka własnoręcznie. O, panie burmistrzu, to jest dla nas wszystkich życzenia od pana burmistrza.
O, o tak, a pragnę jeszcze tu się pochwalić, że kart, nie, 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 że wykonanie to Szkoła Podstawowa imienia Wincentego Opola w Stawiszynie oraz Szkoła Podstawowa imienia Jana Trzeciego Sobieskiego w Zgiersku.
Sam to robiłem.
Dzieciaki robiły, także nie tylko dla Was, ale i dla wszystkich, z którymi współpracujemy, takie ładne kartki zostały przez nich zrobione, za co im serdecznie dziękuję.
Piękne. Pięknie. Dziękujemy bardzo. Czy jakieś...
Własnoręcznie wykonane.
Yy, otwieram dyskusję, wolne głosy i wnioski.
Po, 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 po sesji zapraszam serdecznie Państwa na wizytę do, do szatni Korony Pogoń Stawiszyn. Została ta inwestycja zrealizowana, będziemy wizytować to miejsce. Zobaczycie, jak ona przebiegła, trochę będzie właśnie o tym, o tym, o całej całym procesie remontu. No i zobaczycie, jaki jest efekt finalny. Serdecznie Was zapraszam.
Czy tak, tak. Czy, czy były ośrodek no, nie, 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 niektórych
Mam, otrzymałem S M S a w trakcie sesji, jeśli chodzi o ośrodek zdrowia, przekładamy na styczeń, ponieważ pan doktor czeka na wynik badań, wynik testu na COVID dziewiętnaście, źle się czuje i po prostu tam
Nie, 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 nie.
Czyli więcej.
Czy jakieś wolne głosy i wnioski? Nie widzę. W związku z wyczerpaniem porządku obrad trzydziestej ósmej sesji Rady Miejskiej w Stawiszynie dziękuję wszystkim za udział. Zamykam obrady. Dziękuję bardzo. Tu jest.
Ja jeszcze od Mikołaja są kalendarze.